Moi drodzy, witam serdecznie na kanale Cringe Nation, na kanale o grach i o kolekcjonowaniu gier. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy o PlayStation dwa i o faktach, o jakich może nie wiedzieliście.
Przygotowaliśmy dla Was listę dziesięciu, a może trochę więcej, w sumie straciłem rachubę.
W sumie nie wiemy ile.
Nie wiemy ile, bo ja mam kilka i Natalia ma kilka ciekawostek o PlayStation dwa. I ten materiał będzie właśnie o tym.
Mhm.
Dlaczego?
Bo lubimy PlayStation dwa.
Nie, bo nie mieliśmy pomysłu, co zrobić.
Bo PlayStation dwa jest fajne.
<laughs>
Czy nie jest fajne? Fajne, fajne. Ja tam lubię.
I like you a lot.
PlayStation dwa została sprzedana w stu pięćdziesięciu pięciu milionach egzemplarzy, aczkolwiek udało mi się znaleźć dane, gdzie mówią, że sto pięćdziesiąt siedem milionów. Milion w tą, milion w tamtą.
Eh.
Kto by tam liczył. trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć gier zostało wydanych na PlayStation dwa. Natalio, czy wiesz, bo no, jakie są dwie ko-, konsole, które konkurowały z PlayStation dwa w tych czasach?
Tak, Damianie? Czy był to Xbox trzysta sześćdziesiąt?
GameCube i Xbox Classic.
Klasyk, okej.
Tak. I GameCube, GameCube sprzedał się w nakładzie dwudziestu jeden milionów, Xbox dwudziestu czterech w porównaniu ze stu pięćdziesięcioma pięcioma bądź siedmioma milionami egzemplarzy, egzemplarzy X PlayStation dwa.
Mm. PlayStation dwa.
Przepraszam, bo o tym miał być filmik. <laughs> Mam pierwszy fun fact, nie? Jak włączysz PlayStationę, nie?
Dobra, dajesz.
Włączasz, włączasz PlayStationę, to pojawiają się w tle takie w ogóle dziwne jakby wieżyczki na tle.
PlayStation. Mhm, mhm.
Nie wiem, czy kojarzysz. Pewnie nie kojarzysz, bo ty tam nie znasz, ale na pewno wielu z was kojarzy.
Nie.
Są taki dziwny motyw wież, które się wysuwają. I ja nigdy nie wiedziałem, że ilość tych wież jest uzależniona od tego, ile masz save'ów na swojej karcie.
Mhm. Mm.
Więc one się zmieniają. Ja czasami pamiętam, że czasami jest ich więcej, czasami mniej, ale myślałem, że to takie randomowe. Nie, moi kochani.
Mhm.
Fakt jest taki, że wieże te zmieniają się w tle w zależności od ilości save'ów, jakie posiadamy, a po ilości gier, w które gramy aktualnie, czyli wiecie, nie? Im więcej grasz w gry, tym więcej wież. Wierzysz w to?
Tak.
Mamy jeszcze jedną małą ciekawostkę dla tych, którzy byliby zainteresowani. Wiecie, że PlayStation dwa nie ma grafiki H D, prawda? To nie jest grafika high definition, nie ma ładnej rozdzielczości, ma rozdzielczość siedemset dwadzieścia p. Jest kilka gier, cztery gry, które mają możliwość grania w rozdzielczości, y, tysiąc osiemdziesiąt p, czyli H D, dwa K, nie? Tak jak PlayStation cztery, dokładnie ta rozdzielczość.
Naprawdę?
No, pierwszy tytuł jest to Valkyria Profile dwa. I to jest jedna z najładniejszych gier i jestem bardzo zdziwiony tym, że właśnie gra ta ma taką możliwość grania w dwa K. Kolejna gra, która ma taką możliwość, jest to...
Mhm. A czy masz tą grę?
Mam, mam. Ale kolejny tytuł, który, który ma taką możliwość, to go nie mam i jest to Jackass The Game. To może zrób jakiegoś Jackassa, zrób jakiegoś tu fikołka, coś. Odsuń się od kamery, zrób miejsce tacie.
To jest... Oh my god! Yo! Bo ja się o ciebie boję.
I wiem jeszcze, że jednym, jednym z takich tytułów, który właśnie ma taką możliwość tej rozdzielczości, jest to Gran Turismo. Czwórka, piątka, nie pamiętam.
Nie przygotowałeś się? Nie wiesz, które?
No nie.
Kochani, kolejny fakt przedstawię wam ja i jest to fakt z gry na PlayStation dwa.
Ona!
Mojej ukochanej, która jest tu, w serduszku. Persona trzy.
No oczywiście.
Oczywiście. Tak. <laughs> O kurde, Yoshi zdech! O kurde, Yoshi zdech! Czy wiedzieliście, że postać Koromaru, jedynego psa w Personie trzy, jest wzorowana na prawdziwej postaci? Widziałeś to?
No.
Na Hachiko, najsławniejszym psie Japonii. Pies Hachiko jest znanym psem w Japonii, który znany jest z tego, że jest najbardziej wiernym psem czekającym na swojego właściciela, nawet po śmierci, ponieważ pan profesor, który pracował na uniwersytecie japońskim, niestety miał wylew w czasie lekcji i po prostu zmarł. I Hachiko, który odprowadzał go na stację i przychodził po niego każdego wieczoru.
Ja nie wiedziałem, że ten, jak on ma, ten, to był doktor, tak?
To był profesor jakiś, no.
Profesor, że zmarł na wylew. Ja myślałem, że on zginął w wypadku i po prostu nie wrócił do domu.
Wydaje mi się, że miał wylew, tak, tak, tak znalazłam informację.
Mhm. Ale to chyba to miał właśnie w pracy, nie? No bo co, Haczko go odprowadził na stację.
No w pracy, no w pracy. No, poszedł do pracy i zmarł.
Kipnął, mhm. A pies dalej czekał, nie?
I, a pies czekał, nie wiem ile to było lat, ale bardzo długo.
Pięć chyba. Nie pamiętam, ale no. sprawdzimy fakty i pokażemy. No, to jest legendarny pies Haćko, nie?
Tak, no i, i tak, i ma swoją statuę na tej e, stacji Shibuya i Koromaru jest wzorowany na tej postaci. Postaci można tak nazwać, na, na tym psie.
Postać z gry, no. Mhm.
Tak, no i Koromaru w grze również y, jest...
Ale zrobiłaś w ogóle grobową tutaj atmosferę, nie? W ogóle, mm, fakt o PlayStation dwa, wiecie, samobójstwa, morderstwa, śmierć.
Sorry.
PlayStation dwa, no. Ale jak już, jak już rozmawiamy o śmierci, to wiecie, <laughs> że PlayStation dwa była zamieszana w terroryzm w, w Iranie i Iraku?
Życie. Naprawdę? Jak to?
Mam napisane. Przez pewien czas PlayStation dwa w ogóle nie można było kupić z Japonii, w ogóle nie mogło, nie mogło, nie można nigdzie było go kupić, ponieważ była plotka, że Saddam Hussein posiada w swojej kolekcji czterysta PlayStation dwa i te czterysta PlayStationów dwa podłącza razem, żeby stworzyć superkomputer, dzięki któremu zhakuje Amerykę i wygra wojnę terroryzmu. E, niestety to były to, no, to były tylko oczywiście pogłoski, ale te pogłoski, no, ale ten, ten Saddam Hussein, nasz kolega z tej podwójki, bo wiecie, tu jest dużo Arabów, nie?
Naprawdę? Saddam Hussein? Ten? Saddam Hussein?
<laughs> W Japonii istnieje zasada, że nie wolno sprzedawać żadnego urządzenia, które może być traktowane jako broń. Ponieważ plotka o Saddamie Husseinie okazała się no nieprawdziwą, ale wtedy wszyscy myśleli, że to może jednak być prawda, e, ponieważ wiecie, PlayStation dwa jest jakby nie było komputerem, całkiem silnym komputerem w tamtych czasach, więc plotka ta spowodowała, że nie można było w ogóle kupić PlayStation dwa przez pewien czas i no i Japonia nie, miała zakaz e, eksportu e, danej konsoli, no ponieważ mogła ona zostać użyć jako broń no, dla terrorystów, nie? Była to broń dla terrorystów. Tak, to jest fakt, moi kochani. Jest to jedyna konsola, która ma jakiekolwiek zamieszanie z terroryzmem. Em, no, taka ciekawostka, nie?
Wow.
Nie wiem, która, bo już zgubiłem rachubę. W sumie ten salto mnie wybiło z rytmu trochę i trochę tak się ten, kubka w majty. <laughs> No co, przestraszyłem się, no boję się.
O, faktycznie, <laughs> coś tutaj jest nie tak.
Taka mała notka.
No. No nie wstydź się.
<laughs> Wiecie, że są edycje specjalne, więc myślałem, że może wam przedstawię te edycje specjalne, jeżeli jesteście kolekcjonerami. Po piętnastu milionach sprzedanych konsol PlayStation wydała trzy specjalne konsole w trzech specjalnych y, kolorach.
Mhm.
Są bardzo rzadkie i bardzo rozkochywane konsole, nie?
Wow.
One się nazywają Glamour.
Na pewno?
A nie, Glamorous.
No właśnie. <laughs>
Ale to nie koniec kolorowych konsol. Są jeszcze konsole, które nazywają się Otomoto. Halo Moto.
Ej, ale pamiętam, że te kolory były bazujące na ulubionych kolorach samochodów twórcy PlayStation dwa.
Otomoto? Tak, to, to Otomoto, to Otomoto właśnie zrobił i to są te po dwa tysiące, nie te kolory. One zostały wydane tylko w Japonii, więc na tych konsolach nie pogracie, chyba że macie japońskie gry i znacie japoński.
Mhm. Albo se przemalujecie. Kochani, kolejny fun fact z Persony cztery!
<laughs> Wiedziałem.
Woohoo! Czy wiedzieliście, że w Personie można czytać książki? Na pewno wiedzieliście. Jeżeli graliście, to na pewno to wiecie. Ale w tej oto grze jest jedna książka, która nazywa się Witch Detective. Książka Witch Detective w Personie cztery jest bezpośrednim nawiązaniem do Zmierzchu. I po przeczytaniu paru stron bohater mówi, że było to prawie bolesne cielesnie czytanie tego, że to było tak złe, że to oh, aż go to bolało.
Ale ty już lubisz Zmierzch.
Ja nie lubię Zmierzchu, czytałam...
No pokaż dziarę na plecach. Nie kłam.
Nie, naprawdę, ale czytałam książkę jedną, pierwszą, żeby móc się wypowiedzieć, bo jak nie czytałam, to nie mogę przecież krytykować, ale teraz jak czytałam, to mogę.
No, wszystkie. Kilka razy. Natalia, na, naprawdę nie będziesz, będziesz udawała, że nie jesteś fanką Twilightu teraz na tym?
Nie jestem, jestem fanką Harry'ego Pottera.
Kolejna ciekawostka, którą chciałbym wam zaprezentować, to na pewno wiecie, że PlayStation ma wspaniałe kontrolery, które są DualShockami. Ja bardzo je lubię, to są jedne z moich ulubionych kontrolerów. Ale wyszły też dziwne kontrolery.
Mhm.
Jeden kontroler, który jest bardzo znany, jest bardzo kolekcjonerski, jest to kontroler PlayStation dwa i jest to piła.
Bardzo znana, kosztuje kurczę z dwa tysiaczki taka piła. Ja miałem w ogóle okazję kiedyś ją kupić. Zaszedłem do sklepu, tak, tak, kiedyś był sklep.
Nie. I nie kupiłeś?
Nie kupiłeś. Kiedyś tutaj w Sztokholmie był sklep, bardzo mały sklepik, taki z grami. Ja tam się, tam zawsze zachodziłem z jednym z moich kolegów po pracy. Bardzo lubiałem tam zachodzić. No niestety on splajtował jak wszystkie sklepy z grami w Sztokholmie. Oczywiście z tego powodu jest mi bardzo smutno. Tak, był ten kontroler i pamiętam, że był za trzysta koron, sto pięćdziesiąt złotych. <laughs> No, nie kupiłem, bardzo źle zrobiłem.
What?
Ja wiedziałem już wtedy, że on jest kolekcjonerski i tak dalej, ale wiecie, to jest bardzo paskudny, taka skrzynka w ogóle. W środku jest piła za, taka we krwi. Nie, no nie podoba mi się, ale to nie o to jest ten fun fact. Jest jeszcze jeden kontroler, nawet rzadszy i nawet fajniejszy. I jest to kontroler do Onimuszy trzy i jest to katana. Tak, moi kochani, prawdziwa katana wykuta przez...
Naprawdę? Taka metalowa?
Nie, nie, nie metalowa, <laughs> plastikowa taka zabawka, k***a, małych dzieci. <laughs> No ale wiecie, nie miałem nigdy okazji, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
Ale też miałeś okazję kupić, przyznaj się. O,
Pięć minut temu wygooglowałem w jakimś tym forum gdzieś tam fak, fakty, fany, um, ale fajnie wygląda.
prawdziwy youtuber. <laughs>
Ja bym nie ten, nie po, nie po, nie, nie po, nie...
Nie, nie pogardziłby, kupiłby, jakby zobaczył.
Ale się zająkałem.
Spoko.
Mam najlepszego fun facta. Nie wiem, czy wiecie, ale reklamy PlayStation dwa zawsze były trochę dziwne. Oni zawsze mieli w tych reklamach jakieś takie dziwactwa. Pewnie wielu z was pamięta taką reklamę, w której to jest taki komputerowo zrobiona kobieta, coś.
Mhm.
Pamiętam, że to było dziwne, ale były jeszcze dziwniejsze reklamy. I reklamy te są spowiane tajemnicą. Nikt nie wie, kto je zrobił, ani kiedy je zrobił.
Uuu.
Ale ja wam powiem dzisiaj, kto je zrobił. Zrobił je nikt inny jak David Lynch. Bo widzicie, PlayStation dwa, a raczej twórcy PlayStation dwa myśleli, że PlayStation dwa to są, jak to mówią, cytuję, drzwi do innego wymiaru. A że ten inny wymiar może znać tylko jedna osoba, legendarny reżyser David Lynch. Jeżeli nie znacie i nie jesteście zaznajomieni z taką osobą jak David Lynch, to ja wam szybko, kurwa, przedstawię, kim on jest.
<laughs> Nie znacie Dawida?
Nuby! Wy, wy oglądacze Avengersów, wy. Na pewno słyszeliście o takim filmie jak Duna, niedawno wyszła, ale oryginalna Duna i pierwsza adaptacja była właśnie zrobiona przez Davida Lyncha. Ogromna klapa, film nieudany.
Za długi.
W ogóle straszny ten film był. <laughs> Ale geniusz Davida Lyncha naprawdę możecie poczuć w filmie pod tytułem Głowa do wycierania. Jeżeli lubicie psychodeliczne, bardzo takie przypominające koszmar y, filmy, to powinniście spróbować filmu Davida Lyncha, właśnie, który się nazywa Eraserhead, Głowa do wycierania. Chciałem jeszcze dodać, że PlayStation dwa bardzo długo można było wysyłać do, na gwarancji, więc jeżeli mieliście jakieś problemy, to mogliście ją wysyłać do Japonii. Oni tam oczywiście, znaczy wiadomo, że najpierw gdzieś jakiś był hangar w Polsce i ten hangar wysyłał do Japonii. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku. siódmego września była ostatnia konsola, która została wysłana i naprawiona właśnie stamtąd.
Wyserwisowana.
Wyserwisowana. W dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Przecież to niedawno.
No, tak długo.
Ostatni rok przed apokalipsą.
O, faktycznie.
Mm.
O nie, czarny.
Najpiękniejszy rok mojego życia.
To był najpiękniejszy rok naszego życia, no. A potem wszystko poszło w chuj.
Kochani, dziękujemy Wam serdecznie, że oglądaliście ten materiał i mam nadzieję, że Wam się podobał, że może coś Was zaskoczyło, może się czegoś dowiedzieliście, a jeśli nie, jeśli wszystko już wiedzieliście, to nam bardzo miło, jeśli obejrzeliście cały odcinek i...
To może chociaż jakiś żarcik siadł.
No może, mam nadzieję.
Coś mam też powiedzieć, ja też coś powiem.
Powiedz coś.
Moi kochani, ja zapomniałem, na samym początku miałem wam powiedzieć, żebyście subskrybowali, lajkowali, zostawiali komentarze. E, ostatnio w ogóle robicie super, super dobrą robo. E, w same, normalnie po sto lajków leci.
Mhm. Dziękujemy.
Bardzo mocno dziękujemy, jest super, super fajnie.
Buziaczki za to. Kochani, ostatnio przybyło Was tutaj całkiem sporo nowych widzów, także witajcie, jesteśmy bardzo e, wdzięczni, że jesteście z nami.
Bardzo ciepło się zrobiło, mówię, no.
Mhm.
Tak przyjemnie na kanale i przyjemnie w komentarzach.
Tak.
E, bardzo, nie dostajemy praktycznie w ogóle dislike'ów, wszyscy w ogóle tylko lajkusy. Super sprawa, nie?
Jesteście super.
Za lajkusy damy wam całusy. O.
O nie, dobra, już koniec. Dziękujemy za uwagę i do następnego. Pa, pa!
Elle est prêt, ce n'est pas elle.
Fly, fly, fly 摩訶不思議。空を駆け抜け山を越え。 Let's fly, fly, fly 大冒険。不思議な旅が始まるぜ。手に入れろドラゴンボール。世界で一等手強いじゃ。